Alleluja. Pozdrawiam wszystkich przyjaciół bardzo serdecznie, uśmiecham się do Was i chciałbym przekazać to, co leży mi teraz w sercu, z czym chodzę, o czym przemyślam. Dzisiejsza Ewangelia przypomina mi dwie rzeczy. Pierwsza rzecz to pragnienie Zacheusza zobaczyć Jezusa. Zapragnij dziś zobaczyć Jezusa w swoim cierpieniu, bólu, osamotnieniu, odłączeniu. Rozraduj się, że wszystko ma swój sens. Przede wszystkim Zacheuszowi przeszkadzał tłum i jego niski wzrost. Ale pokonał. Pokonał to wchodząc na sykomorę. A więc możemy pokonać wszystkie bóle i cierpienia, aby zobaczyć Jezusa prawdziwego. Prawdziwego Jezusa, który chodzi po ziemi, jest z tobą i odbiera ci strach i lęk z każdego twojego, z każdej chwili twojego życia. A druga rzecz, Jezus widząc Zacheusza na sykomorze, mówi do niego: jeszcze dziś, teraz muszę wejść do twojego domu, do twojego wnętrza, do twoich problemów, do twoich trosk, do twoich, do twojego bólu, do twojego cierpienia i do twoich niepewności. I wszedł do jego domu i się dokonało nawrócenie. Włączając mój kanał i słuchając tego, czuj się zaproszony do tych dwóch rzeczy. Pokonaj wszystkie bóle, cierpienia i trudy, które nie pozwalają ci widzieć Jezusa. Nawet jakbyś pomyślał czy pomyślała, że to jest bardzo trudne. Dla Zacheusza też to było trudne. Zrób to. I też czuj, poczuj to zaproszenie, zaproszenie Jezusa do wejścia w twoje serce, w twoje bóle i cierpienia, w twój mózg, w twoje myśli, może natrętnie męczące cię jakieś myśli, trudności, z którymi się teraz borykasz. Jezus musi wejść do twojego wnętrza, by dokonało się nawrócenie. Musi wejść. Musi. Nie, że jest zmuszony, ograniczony, ale dlatego, byś żył pięknie i żyła pięknie, byś żyła y, tak, jak On chce, by twoje życie dziś i jutro było piękne, by twoje życie było całe życie piękne. Życzę tobie tego, y, wypraszam też łaski tu na Kahlenbergu, na Łysej Górze, y, abyś miał radość, abyś miała radość, pokój, nową wiarę i nowe nadzieje. Amen. Błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Jestem z Tobą w każdym Twoim cierpieniu, bólu. Towarzyszę Ci modlitwą, różańcem, tym, czym mnie Ty obdarzyłeś i obdarzyłaś swoim, swoją radością i pokojem. Błogosławię Twoje myśli, Twoje życie. Amen.